Witam serdecznie. Chciałbym opowiedzieć troszkę o producencie, właściwie nie o producencie, tylko o produkcie włoskiej firmy Benelli. Jest to jeden z największych producentów <clears throat> broni. Ja akurat chciałbym opowiedzieć o strzelbie. Jest to Supernova, Benelli Supernova Tactical. Kaliber 12,89, 89 jest to jest to największa komora, jaka jest stosowana obecnie. Wchodzą naboje typu Magnum. Jest to karabin wyposażony w 18,5 cala rurę, lufę, lufa cylindryczna, wyposażona w celownik Ghost Ring i ten celowniczek jest to pierścień, na którym są naniesione dwa punkty. Musimy to zgrać z muszką, na której naniesiony jest jeden punkt, czyli trzy punkty musimy bardzo szybko zgrać. Bardzo dobrze się z tego strzela, ja strzelam dynamicznie w IPSC. Jest to podstawowa wersja z podchwytem pistoletowym, z podstawowym magazynkiem na 4 naboje. Wyposażona jak każda strzelba w zabezpieczenie, w zwalnianie czółenka. Tutaj mamy <clears throat> zwalniacz czółenka. Naciskamy i możemy. Jest to strzelba typu pump action, czyli tak zwana pompka lub standard manual, jak nazywamy w IPSC. Jest to, aha, jeszcze ciekawa rzecz jest w Benelli. Możemy poprzez naciśnięcie tego przycisku możemy zwolnić czółenko i wyciągnąć nabój z komory, nie podając z magazynka. Myślę, że w następnym odcinku opiszę trochę więcej, jakie tu możliwości do zrobienia i do zobaczenia, hej!